Witaj Stanisławie, mam dla Ciebie jedno pytanie. Co Ci się podoba?
Co mi się podoba? Podoba mi się polski.
Góry mi się podobają bardzo.
Chodzenie po górach.
Żeglowanie i wakacje mi się podobają i podoba mi się muzyka i deszcz.
Y, tańce.
Tań tańce?
Tak.
Jakiego typu tańce?
Wszelakiego.
Mi nic się nie podoba.
Nic mi się nie podoba. Z wyjątkiem yy, poniedziałków Montessori. O, to mi się bardzo podoba.
Kto lubi poniedziałków?
Reszta to mi się nie podoba totalnie.
Mi się bardzo podoba polski system edukacji.
Bardzo podoba mi się moja wizja artysty na śnieżynek.
Co to jest za pytanie? Ale co mi się podoba? Co mam mieć?
Ogólnie, co ci się podoba?
Spokój. Sen.
Pierogi.
Moja żona.
Podoba mi się dobra muzyka, zachody słońca są bardzo spoko, fajne dzieła sztuki i ładni ludzie.
Timothée Chalamet Bimbong.
Mnie się mnóstwo rzeczy podoba. Najbardziej mi się podoba to, że świat jest pięknie stworzony i ludzie są pięknie stworzeni przez Pana Boga.
Podoba mi się pracować z ludźmi, którym się chce, którzy są fajni, wartościowi, kreatywni, od których mogę się uczyć i, i dobrze spędzać czas.
Cały świat. Jestem bardzo ciekawa świata. Ogólnie w szkole mi się podoba wasza ciekawość świata, wasza kreatywność i wspólne nasze lekcje.
W pierwszej kolejności ja sam sobie siebie podobam, nie? Uczniowie mi się bardzo podobają, w sensie bardzo ich lubię, nie? I, i zawsze ich wspieram i bardzo mi się podobają. A dalej to podoba mi się szkoła. Mam zawsze chęć przyjść do szkoły, bo to jest coś fajnego.
Co ci się podoba?
Nie wiem.
Podoba mi się, pogoda mi się podoba dzisiaj. Bardzo ładna pogoda.
Ponuro i depresyjnie, z przelotnymi opadami styczniowego deszczu.
Podoba mi się, jak wygrywa mój klub w siatkówkę, Aluron Zawiercie. Mam nadzieję, że będą mistrzami Polski w tym roku.
No w życiu mi podoba się no, ogólnie to wszystko, a najbardziej to oczywiście Boża Wisełeczka.
Moje pięćset plus.
Co się stało? Co ty taki jakiś przybity jesteś?
Bo znowu ją widziałem na tym korytarzu. No i się tak popatrzyła na mnie. No i się przestraszyłem i się zwia- i zwiałem.
Nie no, stary, ale nie przejmuj się, serio. Masz jeszcze kupę czasu przed sobą. No i na sto procent wszystko się ułoży z nią i będzie git.
Wiesz co? Masz rację. Dość tego, dość!
Dzień dobry. Witam Państwa bardzo serdecznie w ten radosny wtorkowy poranek. Ja nazywam się Stanisław Rysiak.
A ja Natalia Pawłowska.
Zapraszamy Państwa na najnowszy przegląd informacyjny MonTemat. Sytuacja na froncie nie jest dobra. Nasi uczniowie ledwo wrócili z przerwy świątecznej. Większość z nich wybudza się dopiero z zimowego lenistwa.
Aklimatyzacji do nauki nie należy przyspieszać. Jak odkryli ostatnio amerykańscy naukowcy, takie działanie może mieć katastrofalny wpływ na zdrowie psychiczne młodych ludzi.
Sytuacji nie pomaga to, że za tydzień zaczyna się biała szkoła, więc na atmosferę niedawnego powrotu nakłada się atmosfera zbliżającego się odejścia. Jedynie maturzyści pozostają w swojej bańce.
Na miejscu jest nasz reporter, który spróbuje przekazać mizerność sytuacji.
Hej, co robisz?
Nie mam czasu, robię maturę.
Jak czujesz się z tym, że do matury zostało ci tylko sto siedem dni?
Łączymy się z naszymi maturzystami w bólu i będziemy na bieżąco informować Was o wszystkich załamaniach nerwowych, więc zostańcie Państwo z nami.
Teraz przejdźmy do dzisiejszej pogody.
Ponuro i depresyjnie, z przelotnymi opadami styczniowego deszczu, śniegu cały czas nie ma.
Za to temat na dziś to zeszyty. Małe, duże, kolorowe. Wszyscy je kochają, ale dlaczego? Uwaga, uwaga! Mamy na linii specjalnego gościa, który ma nam dziś coś ważnego do przekazania.
Drodzy uczniowie, mogę powiedzieć przyjaciele z Liceum Montessori, wielokrotnie zapraszaliście mnie na dzień waszej szkoły. Tym razem ja chciałem was zaprosić na uroczystość, którą organizujemy co roku jako Towarzystwo Lekarskie Krakowskie, założone przeszło sto pięćdziesiąt lat temu, dwudziestego piątego stycznia, to będzie środa o godzinie szesnastej. Aula Collegium Novum, ulica Gołębia dwadzieścia cztery. Temat tego posiedzenia będzie dotyczył rocznicy siedemdziesiątej ósmej oswobodzenia niemieckiego nazistowskiego obozu koncentracyjnego Auschwitz-Birkenau w Oświęcimiu. Tematem będzie prezentacja filmowa historii zeszytów oświęcimskich wydawanych przez trzydzieści lat przez Towarzystwo Lekarskie, zeszytów upamiętniających relacje byłych więźniów, też lekarzy, z których wielu było naprawdę sprawiedliwymi. Ratowali współwięźniów sami będąc więźniami, więc myślę, że to jest bliskie patronatowi waszej szkoły. Bardzo byłem wzruszony wielokrotnie słuchając, jak śpiewacie swój hymn, co zrobię ja, co zrobisz ty, gdy cały świat stanie u drzwi. Chciałbym, aby przedstawiciele waszej szkoły mogli być obecni na tym spotkaniu i mogli zaśpiewać ten hymn. Do zobaczenia i dziękuję, że będziecie mogli wzbogacić nasze spotkanie swoim hymnem. Dziękuję.
Dziękujemy bardzo. My też serdecznie zapraszamy. A teraz przejdźmy do sportu. Tutaj dużo można by powiedzieć. Sport w naszej szkole.
Uwaga, uwaga. Mamy informację z ostatniej chwili. Breaking news. Znaleźliśmy jednego ucznia, który pracuje.
Jak to jest możliwe, że się uczysz? Jaka jest twoja motywacja?
Chcę się czegoś nauczyć.
Niesamowite. Z powrotem do studia.
Dziękujemy, Iwo.
To by było na tyle z naszego dzisiejszego serwisu. Dziękujemy Państwu bardzo i zapraszamy na następną edycję.